Obywatele i obywatelki ósmej Rzeczy Gothicowej. W ostatnim czasie Tajna Komisja do Spraw Wojskowych, Państwowych, Wśród Wewnętrznych, Wywiadowczych oraz sprawu, sprawu sportu, finansów, spraw YouTube'owych, rybołówstwa i kłusownictwa, w skład której wchodziłem ja i Damian, postanowiliśmy odwołać stan wojenny po ówczesnym poinformowaniu mnie przez Damiana, że wszelkie służby milicji, F B I, K G B, K G W, K F C, A K oraz służby specjalne oraz służby specjalnej troski Z S R G oraz służby ósmej Rzeczy Gothicowej oraz zaprzyjaźnionych państw komunistyczno-socjalistyczno-demokratyczno-luteriańsko-katolicko-terrorystycznych, zwanych również I S I S, to tak naprawdę iluminaci, którzy mogą, którym mogę naskoczyć. I moja władza jest przez nich, e, obserwowana i jeden niewłaściwy ruch, a zostanie po mnie to, co zostało po kebabie, który zjadłem w sobotę. Czyli gówno. Damian jest oficjalnie, e, przeze mnie ogłoszony bohaterem narodowym, zostaje mu przyznany order ziemniaka i kwatera na Wawelu. Poinformował on mnie również, że nie zamierza w najbliższym czasie umierać, więc sprzedaliśmy kwaterę na Allegro, kupiliśmy sobie, e, dziwki, mefedron i bilety, e, dla całego mojego rządu na Wyspy Kanaryjskie, gdzie, gdzie spędzimy najbli-, gdzie spędzę najbliższe dwanaście minut, bo potem zażyty mefedron zacznie działać i stracę świadomość. Tak więc, oficjalnie odwołuję stan wojenny i życzę wszystkim obywatelom miłej nocy. Na koniec chciałbym dodać, że nasze wojska nie opuszczą terenu okupowanej przez orków, terenu okupowanego przez orków, zwanego również Górniczą Doliną, i dalej będą tępić okupanta za pomocą dezodorantów, gazu i octu spirytusowego. Żegnam ozięble. Marszałek ósmej Rzeczy Gothicowej Bezio Karuzelski. Bądź czujny wobec wroga narodu.